No cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o mixinach. Będziemy miksować. I o co tutaj chodzi? Znaczy, <laughs> to może nie do końca jest miksowanie, ale po co są mixiny? Mixiny pozwalają nam używać kod kilkukrotnie na naszej stronie. Często jest tak, że mamy wiele takich modułów czy właściwości i tak dalej, które często powtarzamy tak naprawdę. No i za pomocą mixinów możemy sobie kilka takich właściwości zgrupować raz i później je używać po prostu. Tak jak to jest pokazane tutaj, zobaczcie, że mamy mixin, czyli tak go tworzymy. Może ja to trochę powiększę, może za dużo. I tworzymy sobie taki mixin właśnie w ten sposób. Zauważcie, że większość rzeczy, które tworzymy w Sassie, właśnie zaczynają się symbolem małpy. Czyli tworzymy sobie takiego mixina z nazwą mixin, później dodajemy jego nazwę i tu wewnątrz mówimy, co tam wewnątrz niego ma się znaleźć. Tak? I tu akurat resetujemy sobie listy, więc margin 0, padding 0, list style none. I później jeśli chcemy go użyć, tego mixina gdzieś, to dajemy sobie include, a następnie nazwę tego mixina. No i żeby Wam pokazać mniej więcej, jak to działa, to już lecę do naszego Visual Studio Code. Może ja sobie mixiny powinienem w sumie utworzyć jakiś nowy plik z mixinami tak naprawdę i go dołączać później, ale ja sobie tutaj w warsach to zrobię, bo czemu nie? No i załóżmy, że właśnie chcemy sobie stworzyć taki mixin, który resetuje nam padding i margines. Często tak mamy, że do niektórych elementów musimy to zresetować. Więc tworzymy sobie mixina, więc dajemy sobie małpa, następnie mixin, no i niech nasz mixin nazywa się reset. I teraz wewnątrz padding 0 i margin 0. Tutaj widzicie, że za pomocą Emmeta dodaję to dosyć szybko. Teraz sobie przejdziemy do styli i nic tu jeszcze nie ma, ponieważ my nigdzie tego mixina jeszcze nie użyliśmy. Czyli na razie tylko go sobie tu zdefiniowaliśmy i to nie jest jakby tłumaczone na zwykły CSS, więc to nic nam na razie jeszcze nie da. No i załóżmy, że teraz jak już mamy tego mixina tutaj w naszych warsach i teraz dodajmy sobie coś w naszym pliku HTML, niech to będzie jakiś header na przykład i wewnątrz niego dodajmy sobie jakiś paragraf z lorem ipsum i może tutaj stwórzmy sobie jeszcze jeden taki paragraf z lorem ipsum. Dobra, i teraz uruchomimy sobie to i widzimy, że tutaj pomiędzy tymi paragrafami mamy jakiś padding odległości i tak dalej. Tak, jak sobie klikniemy prawym, dajemy inspect, to każdy padding w przeglądarce zazwyczaj ma, zobaczcie, jakiś margines dolny i górny 16 pikseli, tak? A my będziemy chcieli go sobie zresetować. Więc możemy właśnie za pomocą takiego mixina resetować sobie różne takie elementy, nie tylko ten paragraf, tylko też dopisać mixina do wielu innych. No i jeżeli chcemy odnieść się do headera i do tego nagłówka, to przechodzimy sobie do tego naszego pliku header, ponieważ tutaj będziemy stylizować właśnie elementy w headerze. No i możemy sobie tutaj wpisać header, teraz P, No i tutaj chcemy właśnie dołączyć sobie tego mixina resetującego, żeby ten nasz nagłówek się zresetował. Więc tu możemy sobie dać małpa include. No i teraz chcemy tego mixina sobie dodać, który jest tutaj w naszych warsach, więc dodajemy sobie v. I jaka była nazwa tego mixina? To był reset, więc wpisujemy sobie reset, średnik i teraz jak sobie przejdziemy do styli, to zobaczcie, że już nam się to ładnie przekompilowało na zwykły plik CSS, tak? No i teraz jak sobie tu przyjdziemy, odświeżymy, to zobaczcie, że już tych marginesów teraz nie ma. No i oczywiście, jeżeli chcielibyśmy sobie zresetować jeszcze coś, na przykład we footerze byśmy coś mieli, podajmy sobie tutaj jakiś footer i tutaj załóżmy, że będzie jakiś nagłówek. O właśnie, bo w nagłówkach też są jakieś marginesy, więc tu będą nagłówki pierwszego stopnia. Stworzę dwa takie same. Przejdziemy sobie tutaj, odświeżymy i zobaczcie, że tutaj też są jakieś marginesy. Jak sobie wejdziemy tutaj do footera, nagłówek, to też jest margines dolny i górny. Więc jeżeli chcemy tutaj zresetować, bo akurat w tych nagłówkach nie chcemy takich marginesów mieć, no to przejdziemy do pliku tutaj footer i odniesiemy się do footera, następnie do h1 i tutaj też sobie zainkludujemy, czyli dajemy include v, a następnie reset, średnik. I jak sobie teraz powrócimy, odświeżymy, to zobaczcie, że też te marginesy zniknęły, tak? Czyli w taki sposób właśnie to robimy. Więc ja już to usunę, bo mnie to niepotrzebne w headerze też. No i wrócimy sobie do tego naszego mixina. Ok, go też mogę usunąć, już wiecie, o co chodzi. Ale chcę Wam pokazać coś jeszcze ważnego, ponieważ no jak tworzymy naszą stronę, to ona ma być mobile friendly, albo w sumie nawet ona powinna być mobile first w ogóle, czyli najpierw tak naprawdę powinniśmy tworzyć kod dla urządzeń mobilnych, a dopiero później za pomocą media query powinniśmy je dostosowywać dla urządzeń większych. I tak to już jest robione na przykład w Bootstrapie 5. I jak to się robi? No oczywiście dodajemy breakpointy, o tym już wiecie, bo to już robiliśmy. Ale my dodawaliśmy sobie do tej pory jednego takiego breakpointa, a co jakbyśmy chcieli tych breakpointów dodać więcej? No bo jak sobie przejdziemy na przykład tutaj i wpiszemy na przykład Bootstrap 5, wy jeszcze Bootstrapa pewnie nie znacie, ale poznamy go. I jak tutaj przejdziemy sobie layout, breakpoints, to zobaczcie, że tu mamy kilka tych breakpointów, tak? Mamy bardzo mały x small dla rozdzielczości poniżej 576, później small, medium, large, extra, <laughs> extra large i extra, extra large. I tu mamy te poszczególne wartości. Czyli jak mamy urządzenia, które mają szerokość mniejszą niż 576 pikseli, to jest jakby taka sprawa oczywista, to jest coś domyślnego, tak? Czyli najpierw tworzymy właśnie dla tych urządzeń do szerokości 576. Czyli jak będziemy sobie stylizować tutaj cokolwiek, to właśnie powinniśmy od razu sobie sprawdzać, jak to wygląda dla urządzeń mobilnych. Czyli tak naprawdę powinniśmy mniej więcej to robić w ten sposób, że sobie tutaj zjeżdżamy powiedzmy na 574 i najpierw stronę robimy w takim widoku, a dopiero później rozszerzamy sobie i dostosowujemy tą stronę, żeby ona dobrze wyglądała dla szerokich urządzeń. No i tak, no i potrzebujemy dodać sobie te breakpointy, tak? Czyli na przykład przy 600, żeby coś się zmieniało, przy powiedzmy 900 dla jakichś tam tabletów, później nie wiem, na przykład 1200 dla większych rozdzielczości, no i później na przykład dla 1400 dla dużych monitorów. Więc musimy te breakpointy ustalić, ale możecie pomyśleć, no dobra, tutaj widzieliśmy, że w tym bootstrapie mamy takie wymiary, ale jak sobie przejdziecie tam gdzieś indziej, wpiszecie w internet, jakie stosować breakpointy, to wam napiszą, że nie wiem, 600 albo tam 968 albo no inne jakieś tam magiczne liczby. I nie ma takiej jednej jakiejś standardowej szerokości, tak? Te breakpointy są tworzone na podstawie jakiejś tam zależności. Zazwyczaj jest to, zobaczcie, bo tutaj jak sobie wybierzecie te szerokości czy te domyślne ustawienia różnych telefonów, to widzicie, że taka Moto G4 ma 360 na 600. Tutaj mamy Galaxy S5 ma 360 na 640. No i na podstawie właśnie tych rozdzielczości mniej więcej dobiera się te breakpointy, żeby zobaczyć, jak większość urządzeń będzie się zachowywać. Ale to nie jest jakieś takie, nie wiem, stałe i że to tak musi być, a nie może być inaczej. To jest wasza decyzja tak naprawdę, tak? To jest ustalone według tego, jakie urządzenia pojawiają się najczęściej, jakie mają szerokości, wysokości i tak dalej. No i oczywiście my nie musimy stosować aż tak dużo tych breakpointów, możemy sobie zastosować na przykład tylko 2 albo 3. No ale powiedzmy, że nie jesteście pewni, jakie mają być te breakpointy. Może dzisiaj akurat takie są odpowiednie, ale może za 2 lata trzeba będzie je pozmieniać. Na przykład trzeba będzie ustawić 600 i nie wiem, 1000 i 1500, a nie 1400. Więc gdybyśmy teraz w naszej stronie na sztywno sobie tutaj dodali, wiecie, na przykład przechodzimy sobie tutaj do styli, no i teraz tutaj w stylach na przykład chcemy powiedzieć, że add media, chcemy powiedzieć, tutaj w sumie bez screenu, tylko podam sobie min width No i tu powiedzmy podamy 1200 pikseli, prawda? No i tutaj sobie ustalimy coś, ale też później w kolejnych plikach też sobie poustalamy to 1200 i to pozmieniamy tak naprawdę w wielu różnych miejscach. No i później jak przyjdzie nam to zmienić, to musimy przechodzić do każdego tutaj miejsca i to zmieniać. No i tu mamy jeden breakpoint, ale jak będziemy ich mieć tutaj 5, no to 5 razy więcej roboty. No i oczywiście to nie jest dobre podejście. Jeżeli wiemy, że coś będziemy chcieli zmieniać w przyszłości, przynajmniej, że istnieje duża szansa, że coś takiego będziemy chcieli zrobić, to powinniśmy zastosować sobie właśnie jakieś zmienne, albo możemy użyć mixina do tego. Ja Wam pokażę jak. Czyli załóżmy, że naszym zadaniem jest teraz, żeby sobie stworzyć takie trzy breakpointy powiedzmy, które później w dowolnym momencie będziemy mogli zmienić. Więc przejdźmy sobie może do tych varsów i tutaj sobie takie breakpointy zastosujemy. Czyli tworzymy sobie na początek mixina, więc dajemy sobie mixin. No i teraz dajmy mu jakąś nazwę, to będzie breakpoint, tak? Więc dajmy sobie breakpoints. No i jak będziemy sobie tworzyć właśnie takie media query później, to chcemy powiedzieć, czy to ma być dla małych urządzeń, średnich czy dużych. Więc chcemy przekazywać później jakiś tutaj argument, więc podamy sobie tutaj taką zmienną, którą nazwijmy na przykład val. Ona może się <laughs> nazywać jakkolwiek, tak? To nie ma znaczenia tutaj. Ja ją nazwę po prostu val. W sumie zanim to zrobimy, to chcemy jeszcze zdefiniować sobie, jakie będą te wielkości tych naszych breakpointów. Więc możemy sobie tutaj stworzyć taką mapę, jak już robiliśmy wcześniej. Niech ona się nazywa breakpoints i teraz tworzymy sobie mapę. Czyli tak, podajemy key, czyli small, albo możemy napisać small, albo po prostu możemy użyć SM, tak jak to było tutaj, zobaczcie, w Bootstrapie. Mamy tutaj na przykład SM, tak? Później MD, LG, jak chcemy. To już od nas zależy, jak chcemy wybrać tutaj te nazewnictwo. Ja wpiszę w sumie takie pełne nazwy, żeby może nam się nie myliło. I powiedzmy te małe rozdzielczości niech u mnie mają 600 pikseli. Następnie ta większa szerokość to będzie medium i ona niech ma na przykład 1000 pikseli. Ja tu się nie będę tak rozdrabniał jak oni w Bootstrapie. No i na końcu niech to będzie large i tutaj damy sobie na przykład 1400 pikseli. No i dobra, mamy trzy takie breakpointy. No i jak już je mamy, to teraz w tym naszym mixinie będziemy tworzyć sobie właśnie te media query, czyli dajemy sobie media. Tutaj nie używamy screenu, ponieważ ta nasza wartość domyślna to będzie już właśnie dla urządzeń mobilnych przede wszystkim, więc tu zostawiamy sobie same media. Teraz dodajemy sobie tutaj minimalną szerokość i ustalmy. Teraz musimy podać do tego jakąś wartość, ale oczywiście tą wartość będziemy pobierać tutaj z tej mapy. Czyli chcemy posłużyć się jakąś wartością, którą my tutaj będziemy przekazywać, czyli my później, jak będziemy sobie tworzyć takiego breakpointa, tak, dodawać takiego mixina, to będziemy używać tych nazw, na przykład small, medium i large. I później na podstawie tych nazw będziemy pobierać te wartości, które są do nich przypisane. Więc tutaj, gdzie mamy szerokość, to musimy użyć takiej funkcji, która się nazywa mapGet. Zobaczcie, pokazuje mi tutaj IntelliSense taką funkcję, daję sobie tabulator i od razu mi tutaj uzupełnia tymi wartościami, czyli mapę. Musimy sobie podać, z jakiej mapy korzystamy, a korzystamy tutaj z tej mapy, więc to sobie skopiuję i wkleję. I jaki jest klucz do tego. No i kluczem, który będziemy tutaj pobierać stąd, będzie wartość, którą my tutaj sobie wpiszemy podczas jakby dołączania tego mixina, czyli tutaj wpisujemy sobie val. Jeżeli to wszystko nie jest dla Was jasne teraz, to się tym nie przejmujcie na razie. Na razie pokazuję Wam, jakie są możliwości, jak to można użyć. A jak przejdziemy sobie już bardzo niedługo do JavaScriptu, zaczniemy programowanie, to tam będzie Wam dużo łatwiej to wszystko zrozumieć. Tworzymy sobie to nasze media query, tutaj z jakąś minimalną szerokością i wewnątrz tego będziemy chcieli sobie tutaj wstawiać jakiś content, jakąś zawartość. Więc żeby powiedzieć temu mixinowi, że my będziemy jakąś wartość dodawać, to my tu wpisujemy sobie content i dajemy średnik. I to jest wszystko, nasz mixin jest już gotowy. I skoro my sobie zrobiliśmy już takiego mixina, to teraz jak sobie przejdziemy na przykład, zobaczmy w indeksie, co my tu mamy, header, a następnie P. Ok, to powiedzmy, że nasz header będziemy sobie tutaj jakoś stylizować. Więc możemy sobie przejść do naszego headera i tutaj chcemy na początek powiedzieć, że dla małych urządzeń niech ten nasz header, czyli wpiszmy sobie header, czyli dla małych urządzeń do tych 600 pikseli, niech background, czyli niech tutaj tło będzie na przykład CCC. Zapiszmy sobie i jak teraz otworzymy, to tutaj powinniśmy mieć takie szare tło, rzeczywiście tak jest, poniżej 600 pikseli, no ale oczywiście tutaj mamy tylko jedną tą wartość zdefiniowaną, więc to szare tło będzie dla wszystkich rozdzielczości teraz, prawda? No dobra, ale teraz załóżmy, że chcemy dodać sobie pierwszego breakpointa i zmienić tło na jakieś żółte na przykład. Więc teraz dodamy sobie naszego mixina, więc dajemy include i powiemy, że w tych naszych varsach, tak, czyli v, chcemy sobie pobrać naszego mixina, który nazywa się breakpoint. Tyle, że my tutaj podaliśmy sobie właśnie jakąś wartość, którą będziemy podawać. Więc tu musimy ją teraz sprecyzować. Chcemy Podać tą wartość, czyli na razie chcemy zmienić coś dla małych rozdzielczości, więc wpiszemy sobie small. I co my chcemy tutaj zmienić? Chcemy zmienić ten nasz header, żeby miał inne tło, więc sobie pobieramy ten nasz header i tutaj tło zmienimy na jaki mówiłem, żółty jakiś, tak? Więc zmienimy to na żółty. No i teraz tak, do 600 pikseli, do tego pierwszego breakpointa będziemy mieć taki kolor, a później już powyżej 600 będziemy mieć ten żółty. Więc wracamy sobie tutaj, odświeżamy, rozszerzamy, zobaczcie, dojdę do 600 i zmienia nam się na żółty. Czad, ok? Super. No ale dobra, mamy kolejne jakieś tam breakpointy, prawda? Jeżeli chcemy to kolejno jeszcze zmieniać dla większych rozdzielczości, to możemy sobie to skopiować, przejść sobie tu poniżej i zmienić tutaj na medium i tutaj wybrać sobie kolor tła na przykład na zielony. Powiedzmy dla szerszych, dla tych tabletów będziemy mieć kolor zielony. Odświeżamy, no i zobaczcie, idziemy szary, żółty i po 1000 będzie zielony czat. No i oczywiście mamy jeszcze największy, więc możemy tu jeszcze skopiować i wkleić. I tutaj ta nazwa to jest large. I tutaj powiedzmy, że zmienimy kolor na jakiś, jakiego nie mamy jeszcze, jakiś purpurowy, no różowy, a czemu nie? Więc odświeżę jeszcze raz, idziemy sobie żółty, zielony i ok, i jest różowy. No i pięknie, wszystko zobaczcie, świetnie działa. Oczywiście ja tutaj się bawię tylko tłem kolorów, żeby po prostu nie było to zbyt trudne na początek do przekonsumowania, ale tutaj no, będziemy wiele innych właściwości zmieniać, nie tylko kolor. I zobaczcie, jak to wygląda po przekompilowaniu w pliku style CSS. Tak, mamy tutaj dołączone fajne wszystkie media. No i oczywiście to jest tylko jeżeli chodzi o header. Teraz w taki sam sposób byśmy sobie te mixiny dołączali w innych obiektach, tak? Na przykład we footerze, tutaj na przykład, czy w mainie, czy w artykułach i tak dalej, i tak dalej. No i po to to robimy właśnie za pomocą takiego mixina, za pomocą takiego podejścia dynamicznego, ponieważ jeżeli w przyszłości nagle stwierdzimy, że my chcemy sobie na przykład zmienić jednak, że ten small to 600 pikseli to jednak za dużo, to jednak tak nie powinno być, to tutaj w łatwy sposób sobie teraz zmieniamy to na 570 na przykład i to już automatycznie wszędzie nam będzie działać, zobaczcie, tak? Wszędzie, gdzie zastosowaliśmy sobie takiego mixina, takie media, to teraz automatycznie to będzie działać i jak sobie przejdziemy do 570, to już nam się to zmienia przy nowej wartości. Więc po to właśnie to robimy, żeby ta nasza strona, ten nasz kod był taki odporny na przyszłe zmiany, żeby w przyszłości można było w łatwy sposób sobie to wszystko zmieniać i żeby wszystko łatwo działało. No i teraz też oczywiście, jeżeli chcielibyśmy sobie dodać jeszcze jakiegoś dodatkowego breakpointa, powiedzmy w przyszłości uznamy, że jednak te trzy to za mało, no to możemy sobie dodać tutaj, zobaczcie, wystarczy, że tutaj przyjdziemy i wpiszemy sobie nową nazwę, na przykład xlarge i dodamy na przykład 1600 pikseli. No i już od tej pory możemy się posługiwać nową nazwą i dodawać sobie normalnie nowe breakpointy dla tej jeszcze większej rozdzielczości, tak? Więc w taki sposób to działa. No i zobaczcie, że teraz dzięki temu tak naprawdę nigdzie nie musimy już sami wpisywać, że media, jakaś tam minimalna szerokość i tak dalej, tylko po prostu sobie tutaj inkludujemy tego mixina i cała ta zawartość, czyli właśnie media z tą określoną szerokością dołącza się automatycznie, tak? Tak jak to widzimy tutaj w stylach. My to media i to min width napisaliśmy tylko raz. I to by było na tyle, więc happy mixing!